Na dzisiejszym pokazie Michała Pazia moim i Państwa gościem jest pan Maciej Madej z firmy Ecoplastic. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie Macieju, proszę powiedzieć, jak nowe technologie wykorzystuje pan w codziennym życiu i w swoim biznesie?
Znaczy my jako pierwsi w Polsce wprowadziliśmy technologię oksybiodegradacji tworzyw sztucznych. Jest to dodatek, który na etapie produkcji dodawany jest do zwykłego tworzywa i powoduje on, że wyprodukowane opakowanie staje się w pełni przyjazne środowisku, czyli po 3 latach ulega samodegradacji.
Czyli nowe technologie pozytywnie wpłynęły na rozwój tego biznesu, tak, i degradację tych odpadów.
Oczywiście, przyczyniamy się do ochrony środowiska, a także wprowadzamy nowe technologie. Naszym najnowszym produktem, który wprowadzamy do sprzedaży, jest to dodatek D2P, który po dodaniu do tworzyw sztucznych powoduje, że na tworzywie nie rozwijają się bakterie ani grzyby. Czyli można zastosować w komunikacji publicznej, w koszykach na zakupy, żeby one były czyste i żeby nie rozwijały się bakterie i choroby.
Czy w codziennym życiu lub może pana rodzina, pana znajomi wykorzystują lampy solarne, może wiatraki do pozyskania z naturalnych zasobów energię oraz światło?
Oczywiście, zajmując się ekologią, nie sposób nie wykorzystywać nowych technologii, tak? Czyli wszelkiego rodzaju pompy ciepła, wiatraki jak najbardziej są u nas dobrze znane i powszechnie stosowane.
A teraz takie moje prywatne pytanie, jakiej marki posiada pan telefon?
BlackBerry.
Czy jest to telefon z internetem? Czy pan korzysta na co dzień z internetu w telefonie?
Korzystam bardzo często i tak naprawdę telefon zniwelował użytkowanie notebooka do 30%.
Czy codziennie używa pan bardzo dużo telefonu? Spędza pan na rozmowach telefonicznych?
Dużo, aczkolwiek kiedyś używałem więcej. Teraz staram się oszczędzać.
Potrafiłby pan żyć bez telefonu na co dzień?
Nie.
Jak nowe technologie wpłynęły na rozwój pana firmy?
Najlepszą oceną tutaj będzie przyznanie przez Fundację Kronenberga odznaczenia mikroprzedsiębiorcy roku w 2011 roku.